Rabbi Berg. Napisane przez doktora Arnolda Franka. Znałem osobiście 6 rabinów, którzy publicznie wyznali, że Jezus Chrystus jest ich Zbawicielem, chociaż oznaczało to dla nich utratę wszystkiego, co było im drogie. Rabbi Berg opowiedział mi następującą historię swojego nawrócenia. Nagle zachorował i konieczna była operacja, a ponieważ był ortodoksyjnym Żydem, ostro sprzeciwiał się wzięciu go do szpitala chrześcijańskiego, lecz żydowski chirurg, któremu całkowicie ufał, chciał operować tylko tam. Operacja udała się, lecz stan zdrowia rabina był w dalszym ciągu krytyczny. Zdolna pielęgniarka, która się nim zajmowała, była gorliwą chrześcijanką i przyjaciółką Żydów. Przez kilka tygodni jego życie zdawało się wisieć na włosku. Później poprawa stanu zdrowia, która w dużym stopniu była rezultatem fachowej opieki, delikatności i cierpliwości pielęgniarki, postępowała zadowalająco. Pewnego dnia Berg zaczął rozmawiać z nią o religii, a to dało okazję, by poprosić, aby rabin objaśnił jej starotestamentowe proroctwa mesjańskie. Przyniosła mu Biblię. Berg nigdy wcześniej nie widział Starego i Nowego Testamentu oprawionych razem, nie wiedział nic o Nowym Testamencie i nie chciał go mieć na swoim łóżku, nie miał również chęci, lecz przeciwnie obawiał się studiować proroctwa. Mając jednak ogromne zobowiązania wobec pielęgniarki, nie chciał jej odmówić. Po kilku dniach wspomniał o tekstach proroczych, niektóre wyjaśniając i twierdząc, że pozostałe jeszcze nie zostały wypełnione. W taktowny sposób pielęgniarka poprosiła, by pozwolił jej pokazać, jak proroctwa te zostały wypełnione w Jezusie z Nazaretu. Berg wahał się, a nie chcąc jej urazić, w końcu zgodził się. W proroctwie Micheasza rozdziale 5 wersecie 2 przeczytał, że król Izraela urodzi się w Betlejem. Następnie otworzył Nowy Testament i przeczytał historię narodzin Chrystusa w Betlejem. W proroctwie Izajasza rozdziale 61 wersetach 1 i 2 wskazała rabinowi dzieła Mesjasza. To proroctwo zostało odczytane przez Pana Jezusa w synagodze w Nazarecie w dzień szabatu i on odniósł je do siebie, mówiąc: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Ewangelia Łukasza rozdział 4 wersety od 16 do 21.
Po tej rozmowie pielęgniarka poradziła rabinowi odpocząć, lecz zanim wyszła z pokoju, wręczyła mu swoją Biblię, w której zaznaczyła kilka fragmentów. Rabin próbował odpocząć, lecz jego myśli były zbyt aktywne. Zastanowił się nad wiedzą biblijną pielęgniarki. Żydówki nie interesują się religią, był zdumiony tym, co usłyszał i przeczytał. Uprzedzenia, wątpliwości i obawy podniosły się jak chmury i próbowały zgasić światło rozniecone w jego duszy przez Ducha Bożego. Drżącymi rękoma wziął Biblię i przeczytał zaznaczone rozdziały Nowego Testamentu i zdawało mu się, że jest w nowym świecie. Zaczął podziwiać Chrystusa i chociaż do tej pory nie życzył sobie widzieć kapelana szpitalnego, teraz przyjął jego wizytę z zadowoleniem. Odbyli wiele serdecznych rozmów o Chrystusie, aż pewnego dnia rabin rzekł: wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Boga. Członkom swojej kongregacji, którzy przyszli go odwiedzić, wyznał, iż wierzy, że Jezus jest Mesjaszem. Wszyscy byli zaszokowani i uznali, że poważna choroba dotknęła również jego umysł. Na twarzach malowało się przerażenie, ponieważ mieli go w ogromnym poważaniu. Wreszcie starsi napisali do niego, że chociaż szanują i kochają go jako rabina, to jednak podjęli bolesną decyzję odmawiającą mu prawa wstępu do synagogi, ze względu na jego wiarę w Jezusa jako Mesjasza. Po tym nikt go nie odwiedzał, nawet żona, ani żaden z jego krewnych, lecz Berg przewidywał to wszystko, wiedział, że wszyscy jego przyjaciele odwrócą się od niego. Czasami wydawało się, że fala żalu i smutku zaleje go, ponieważ jego naród nie potrafił i nie chciał zobaczyć chwały Boga w twarzy Jezusa Chrystusa. Tęsknił więc do swoich bliskich i dawnych przyjaciół, a czuł się tak, jakby świat był pustynią. Jednak Jezus był przy nim jako jego przyjaciel, jego pocieszyciel, jego moc. A smutek zmienił się niebawem w radość i mógł powiedzieć wraz z apostołem: rzeczy, które były zyskiem dla mnie, uważałem za stratę dla Chrystusa. Pewnego dnia spotkała go ogromna niespodzianka. Brytyjskie i zagraniczne towarzystwo biblijne poprosiło go o przetłumaczenie Biblii na żargon, mieszaninę hebrajskiego, niemieckiego i innych obcych języków. Jest to język, którym mówi większość Żydów, zwłaszcza w krajach wschodnich.
Kiedy praca została ukończona, przyniósł mi egzemplarz swojego tłumaczenia. Tysiące egzemplarzy rozpowszechniono wśród Żydów w Polsce i Rosji. Wciąż pozostaje prawdą to, co jest napisane w liście do Rzymian rozdziale 11 wersecie 5, tak przeto i w obecnym czasie ostała się tylko reszta wybrana przez łaskę.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.